Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj będę grać w grę Bubble Witch 3 Saga. Teraz będę grać w Bubble Waga 3.
A! Bubble Witch 3 Saga.
<laughs> Tak, Bubble Witch Saga 3.
Tak, tak. Mhm.
No i się włącza.
Ho! Lencia, to ja. Tam gdzieś poszli gdzieś sobie, nie wiem, chłopaki. I oj, i pomidor, nie wiem, gdzie oni są. Mogę patrzeć z tobą? To ja podgłoś.
Dobra.
Wow. O, to przecież.
O nie, ta się uwięziła, ja cię.
Wow.
A ta ją uwolni.
No.
Jej! Tu
Ale grafika fajna.
trzeba uwolnić te ptaszki. I możesz sobie też przekręcić, ale ja chcę ten.
Żółty pewnie. I jest ptaszek uwolniony.
Tak, ten.
I strzelamy, tak?
Tak.
Wow.
Super! I ostatnie.
Wow, ta pierwsza plansza była świetna.
Tak. Fajna muzyczka.
To jest świetna jest ta gra, mówię wam.
Tak.
Muzyka. O, ja lecisz. Co było? Lenka, czy to leciałaś na miotle?
Tak. Dalej pióro. Super! Będę teraz... O, mogę odbić.
A może od ściany odbijać?
Tak.
A, widzicie?
Dwa ptaszki!
Wow.
Takie brawo.
Mówię wam, ta gra jest naprawdę fajna.
Tak, teraz uwolniłam ptaszkę.
A pokaż tak, jak można zmieniać bąbelki. A już strzeliłaś? Dobra.
O tak.
Tam masz takie same, to nie będzie widać.
Wii!
A, bo to muszą wybuchnąć.
Tak!
O, jeszcze. O, jest! Wow! Ale się...
Super.
To jest świetne, mówię wam! Ale zasuwasz na miotle? O!
Jej! I play znów pióro. Teraz coraz trudniejsze są te poziomy. O.
I szybko. Jej. Ja się muszę.
Mhm. No, czerwony chyba, nie? Strzelisz.
Ona?
Wow.
Te ptaszki się teraz uruchomiły w inną stronę. Tak. No i sobie zrobiłam 8.
Babą, ale fajne.
Tak. Ekstra. Yeah. Dwa ptaszki!
Uuu, jak zrobiły fajnie.
Tak. A w ogóle nie wiem, czy to są ptaszki czy sowy.
Ups.
No może to są sowy.
O, pokaż, jak można zamienić kulkę.
Tak.
O, widzicie? Teraz możemy strzelać niebieskim, tym innym.
No i ptaszki.
Jeee.
I na pióro.
Wow.
No, co?
Lenka. O, jaka cisza. <laughs>
Ej, teraz nie gra muzyczka.
Zaraz będzie spoko.
Żółty sobie wezmę. No i ptaszki. Grzybki. A to oczy.
No.
To.
Jej.
Jej.
O! Znowu zapało go. Widzisz?
Którego?
Tego ptaszka. Na żółtym jest.
No i tutaj. Ptaszek.
O, udało się. To była sówka. A, widzisz.
Tak, to jest sówka.
To są sówki. Teraz.
Mhm. O to chodzi, nie trzeba wszystkich rozbić, tylko chodzi o to, żeby były tylko wszystkie ptaszki.
Uuu. Tak, musimy uwolnić ptaszki wszystkie. Ale powiem ci, że grafika to jest rewelacyjna.
To jest zagadka.
A tam jakiś kot jest.
Jaki kod?
No tam stał.
Kod, to jest zagadka.
O.
Czy wy to widzicie, co ja widzę? Bomby.
O, i te fioletowe co to jest?
Bomby.
Czyli co, walimy w nie byle jak.
Tak. <laughs> Super! <laughs> Jeszcze to poszło. Teraz jeszcze raz. Ja!
Ho, ho.
Jej! Ekstra! Teraz to! <laughs> Ale świetna jest ta gra. Teraz bomby strzelę. I proszę, <laughs> koniec.
Czwarty level.
Wow, jestem, Lencia! Spóźniłem się na twoją grę jakąś nową, tak?
Tak.
Tam mówił coś, jakiś bubble coś tam, tak?
Takie fajne.
Bubble, śmabel.
<laughs> Tak.
Bubble Witch 3 Saga, tak?
Tak.
Uuu, ładniutka ta gierka.
A teraz...
Ty kocie, ty kocie, ty.
Jaki?
On jest zły kot czy dobry kot?
Dobry, to jest jej kot.
A, o, przepraszam bardzo.
Jeszcze jest zły.
<laughs> Lencia. Smyru, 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 smyru. Posmyram cię po rączce. Jak tam, spoko?
Tak, spoko. Pomidor, przestań!
Teraz z tej strony. Smyru, smyru, smyru. Przytuliłem do ciebie.
Ej! Patryk!
Tak?
Mówię do banana.
Ja jestem Patryk, a nie banana, to jest Bruno! Co ty gadasz za głupoty?
Nie.
Jestem... O, siadłem sobie.
No!
Tak sobie siedzę, wygodnie.
Nie!
O, fajowskie to jest. Ale...
Niewygodnie, pomidor.
Jaka grafika fajna, ty. Naprawdę super. Nie?
Teraz bomby szczerze. I dwa ptaszki.
Wow.
Tu bomby. I tu ptaszki dwa.
No, dawaj, dawaj, szybko, przechodzimy kolejne plansze, nie? Naprawdę, to jest bardzo ładna gierka.
Jest. A teraz idę do zagadki.
Zagadki?
Aha, zagadka jest tak.
Zagadka będzie, co to jest? Czerwony i robi smyru, smyru, smyru. Co to jest? Czerwone.
Teraz kot będzie tak robił.
Czerwone i robi smyru, smyru.
I tutaj tak. I wtedy tak.
Lenka, zgadniesz? Czerwone i smyru, smyru robi. Co to jest? No co to jest?
Czerwone smyru smyru.
Co to jest? Czerwone jest i robi smyru, smyru. Kto to jest? Kto to jest?
Czerwone i robi smyru smyru. Pomidor.
Tak?
Czy ty nie przesadzasz? Czerwone ty.
Tak, zgadła! Zgadła! O dobra, graj szybko.
Dobra, weźmij się.
Atakuj. I tu jesteś dobrą wiedźmą, nie?
Tak. Jeszcze pomidor dalej mi <laughs> daj te zagadki.
No to jest zagadki?
Tak.
Co to jest?
Co?
Ciągle się przewraca.
Ciągle się przewraca. W roku.
Tak, broku, Bartek! Tego fryzura ciągle go przewraca.
Tak.
No, uderzaj.
Tylko
Co to się stało? Co ucichło to? O!
to jest nowa pioseneczka chyba będzie. Tak, nowa.
O, poczekaj.
Wow.
Może podgłosimy o jeden stopień?
Dobra.
Bo tu fajnie gra nawet. O jeden raz do góry, nie? Dobra. Czy no, bo już za głośno będzie.
<laughs> Dobra, Pomidor, dalej zagadki, dawaj.
Dobra. To w takim razie teraz zagadka będzie... Kto nie lubi chodzić do szkoły?
Ja.
Ty? A mówiłaś, że lubisz kiedyś.
Dobra, lubię to i o.
O, za głośno jednak.
I o.
Aż mi uszy chcą pęknąć.
Ej, i o.
Tak, zgadłaś.
No dalej.
Dobra, dalej to patrzymy na grę. Jak tam ci idzie, młoda? W porządku ci idzie?
O kot, teraz będzie, tam widzę złego kota.
Załatwimy go w tym odcinku?
Tak.
To się pospiesz.
Dobra.
Musimy tam dojść i go załatwić.
Musimy. Jeszcze coś ostatniego wam pokażę. W tej grze. Tutaj chyba jest najwięcej.
Co to jest?
Ptaszki 4 zdobyłam.
Wow! Jakie ekstra czary robisz?
Nie? Tak, ten. Dziwne oczy. A to co to? Wąż. No super, no. A tutaj grzybki.
Grzybki? Możemy je zjeść? Są trujące? O nie, psy szczekają. Słyszysz je? Będzie je słychać na filmiku. <laughs> Jakieś psisko. No Lenka, to jest? Nie daj rady? Lencia?
<laughs>
Halo, tu ziemia! Halo do Lenki!
Ej, Pomidor, powiedz jeszcze jakąś zagadkę.
Kto to jest? Jest super przystojny. I czerwony.
Ty.
Wiedziałem, że to powiesz.
Powiedziałeś, że jest czerwony.
No.
No to teraz jeszcze jedną zagadkę.
Dobra, uwolnij te ptaszki szybko, bo one tam normalnie z głodu kipną. Pa, ten tu już ledwo dycha. No ten, tamten, o, uwolniła się na szczęście.
Który?
Bo już było tak.
<laughs> Dobra.
Idziesz super dobrze. Wszystkie gwiazdki zdobywasz.
Tak.
Leci wiedźma, leci.
Jestem blisko tego kota.
Uuu.
Pewno fajerwerki.
No przejdziemy do tego kota na tym odcinku, czy innym razem?
Coś tutaj przejdziemy.
To dobra, to włączaj Turbo Corbo moda. Buch. I rozwalaj szybko.
A tutaj. Tak. Tutaj światełka są.
Szybko, pospiesz się, atakuj. Chcę tego kota załatwić.
Tak.
Tego złego.
Oczywiście tak. I potem pokażę wam, bo jeszcze jest taka nowa plansza i mogę ją wam pokazać. Taki, chociaż pierwszy level.
Dźwięków nie ma?
Czemu ucichło?
No właśnie.
To jest nowa pioseneczka, aha.
Ale dźwięków...
Właśnie ile teraz będę miała bomb. <laughs>
Nie ma dźwięku wybuchów, dziwne to. Czemu nie ma dźwięku wybuchów? Ej, pani gra! Chyba coś zgubłaś. Nie, Lenka?
Mhm.
Nie ma wybuchów.
Ej, ja tego miałam. Łup.
Ej, co się stało? No.
No i
Spróbuję ją przecież podgłosić jeszcze raz.
nie to co?
Lencia. Nie ma dźwięków, no.
To co, pomidor?
No to dźwięki były super fajne. Podgłoś trochę i przecież może coś tam zdarzy. No to nacisnąłeś w grze niechcący. I teraz jeszcze raz. No nie, nie ma.
Super.
A teraz są dźwięki już. Może będzie lepiej.
Jeszcze tylko jedna i dwie plansze do kota.
Uuu.
Ta plansza będzie z kotem. Pewien. Bo nie wiem. Wiem.
I jak to, Lenka? Jaka jest ta gra dla ciebie? Fajna czy nie fajna?
Fajna. Pomidor, daj zagadki, daj.
Zagadki dalej?
Tak, zagadki.
Dobrze. To w takim razie, co to jest? Z jakiego serialu pochodzi ktoś, kto mówi Bob Dixon?
Bob Dixon, powiedziałeś to!
Powiedziałem Bob Dixon, tak.
iCarly.
A, na pewno?
Ja się chyba zaraz uderzę w głowę.
Na pewno iCarly?
Nie, co ja mówię? Sam i Kat.
Sam i Cat właśnie, Bob Dixon.
Bo ja się już od tego kanału...
Ghibli jest iCarly.
Tak, przyzwyczaiłam się trochę do tego kanału.
Bob Dixon! <laughs> Świetne to jest.
Teraz ja powiem. Pamiętasz, ma wielkie czerwone uszy i ciągle mówi... Co to jest?
Nie mam pojęcia.
No, powiem. No i dobra, dalej. I ma w środku bomby.
W ogóle nie wiem, o co chodzi. Angry Birds jakiś? Tak?
To te bomby to były.
A.
Mają duże czerwone uszy i ciągle...
O, żeś mnie załatwiła.
Nie, on tak nie mówi.
No dobra. Jak tam ci idzie?
Dobra.
Rozwalaj. Rozwalaj, rozwalaj gościa.
Jakiego gościa?
No to ten kot będzie na końcu, nie? Chyba.
Tak.
No. Koncentracja.
Końcu.
Dźwięki zginęły z gry. Dziwne bardzo. To były bardzo fajne. A może coś nacisnęłaś, że sama muzyczka?
Nie nacisnęłam.
Nie nacisnęła. Nie nacisnęła.
Może ty coś nacisnąłeś. Jak zrobiłeś smyru smyru.
Ja nic nie naciskałem. Może ty jak robiłem smyr, to tak się zdenerwowałaś i nie nacisnęłaś.
Dobra.
Ale po prostu gra skupiała. Ale jest fajna. Tak czy siak. Ale ja chcę te wybuchy, te dźwięki.
<laughs>
Tum, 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 tum. Nie ma tego. O, powinno być takie bum, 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 nie?
Taki bum.
Okej, Osmentos.
Okej, to
Już będzie ten zły czy jeszcze?
już będzie. Widzisz, taki kot jest?
O! O ja cię! Musimy go pokonać?
Tak musi.
No to do akcji. No.
Play, o
Okej, walczymy z nim.
walczymy. Nie poddajemy się. <laughs> Te muszki na niego leciały.
Sama tylko ręka.
O ja cię.
No, tego dźwięku nie ma, jakby to denerwuje.
Szkoda. <laughs> Znów.
No?
O ja cię. Się tak przesuwa. Trzy wezmę sobie.
Uuu.
Mogłem...
No, pokonasz go, Lenka, pokonasz go? Pokonaj go, please.
Poko. Yeah.
Come on, come on.
On ciągle bierze te swoje dziwne te.
No, postaraj się, atakuj go.
I nigdy się nie uda, nigdy się nie uda, że...
Nie, załatwiasz. Te ptaszki go załatwiają, widzisz? Jak je uwalniasz.
I co?
No, uderzaj tam, uderzaj, strzelaj, nie bój się.
Okay.
Ups. O, dobrze. O, widzisz? Widzisz, nie?
A, ten kot.
Jak ptaszka uwalniasz, to on leci i uderza w niego jakieś takie kule czy coś. Pole siłowe, tak?
10.
No, atakuj go. Niebieski, niebieski jeszcze. Lęcia. Ty strzelasz niebieskim. Dziewczyno, niebieskie z drugiej strony. No, strzelaj. O, żółte teraz, super.
Jezus.
O, widzisz, to jest jego energia u góry, widzisz? Jeszcze jeden strzał będzie po nim.
Mhm.
Nie, co to? Bombę strzel, bombę. To jest bomba fioletowa, po drugiej stronie.
Okej. No.
O, widzisz? Yeah!
<laughs> Yeah.
Okej, to na razie ewentualnie dalsze plansze może zagramy w innym odcinku, nie?
Chociaż pierwszą.
Nie, nie, Lenka, już kończymy.
Tylko pierwszą. Ej, patrzcie.
Nie. Już czas bardzo długo jest, Lenka. No, zagramy w kolejnym odcinku, w dalszą część tej wiedźmy, okej? No, Lencia, papatki.
Okej. Pa, pa, pa. Ej, ten dziwny.
Dobra, ej, no pożegnaj się.
Tutaj coś pisze.
Nie wytrzymam z nią dzisiaj, jak zaraz ją tu popchnę, walnę, to zobaczysz. No, come on.
Widzicie to? On ma takie łapki.
I w kolejnym odcinku będziemy o grach, to będziemy tą grę grać dalej.
Tak, i jeszcze tutaj robi.
Ale no, zostaw, będzie fajna niespodzianka. Dalsze części, no, okej, papatki.
Pa, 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 pa. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę.